Plastikowe lampy to zmora, ale jest sposób na to, jak przywrócić im blask i pokażę Wam, jak w kilkanaście minut można to zrobić naprawdę prostymi metodami. Kupiłem amatorską maszynę A D B L, założyłem małą głowicę, no i jak widać efekty są. E, jakiego środka używam? Używam K dwa Lamp Doctor i naprawdę spoko to się sprawdza. Na instrukcji jest tam, żeby obroty były do tysiąc dwieście. Robię to na dwóch tysiącach obrotów, bo ta maszyna, e, zgodnie z wykresem najniższe obroty ma na tym poziomie, na jedyneczce. Natomiast po prostu troszkę szybciej tą maszyną ruszam, żeby tej lampy, broń Boże, nie przypalić. Zaraz zobaczycie. Na początek musimy zaimpregnować naszego pada tą pastą, z której korzystamy, czyli tutaj tym Lamp Doktorem, czyli dać po prostu trochę więcej tego materiału, żeby wysycił się pad i nie wciągnął go do środka, no bo co nam zostanie na lampie? I potem jak on już jest wysycony, to ładnie rozprowadzamy to i no zobaczycie za chwilę jak. Wiem, że puryści pooklejaliby taśmą te wszystkie ranty, natomiast to jest maszyna double action, czyli oprócz tego, że wykonuje ruch obrotowy, to jeszcze kiwa się góra-dół i ona jak dostaje gdzieś opór, to po prostu ustępuje, więc nie porysuje nam tych rantów, nie mamy takiego ryzyka. Poza tym jest to bardzo delikatna pasta, no bo jednak do lakieru używamy past ostrzejszych niż do kloszy. No to jedziemy. Maszyna na jedyneczce. Pasta odłożę, żeby nie spadła. Rozprowadzamy. No i oczywiście potem trzeba zetrzeć tą pastę, która zostawia taki film. Powinno się to zrobić takimi środkami odtłuszczającymi. Później to zrobię, natomiast na potrzeby filmu, żeby pokazać Wam efekt, wytrę po prostu tą pastę teraz od razu. No i widać, że lampa zdecydowanie przejrzała.